Seminarium. To już jest seminarium, Marcin, które? 23. seminarium Fundacji Watch Healthcare o podobnie brzmiących tytułach, to znaczy dotykamy poszczególnych problemów w ochronie zdrowia, jeżeli chodzi o innowacyjność oraz jeżeli chodzi o ocenę dostępności w poszczególnych chorobach, w poszczególnych dziedzinach medycyny, w poszczególnych problemach zdrowotnych. Tym razem seminarium nasze zostało opatrzone tytułem Innowacje w leczeniu HCV, ocena dostępności w Polsce. Komitet naukowy tworzyły następujące osoby, które zresztą no, przynajmniej w większości wystąpią przed Państwem. To jest pan profesor Robert Flisiak, pan profesor Waldemar Halota, pan profesor Piotr Małkowski, pan profesor Zbigniew Szawarski, który jest przewodniczącym naszej Rady Naukowej Fundacji Watch Healthcare oraz ja. Poszczególne osoby, które wymieniłem, będę jeszcze przedstawiał przed wystąpieniami. Nasze seminarium nie odbyłoby się bez sponsorów i partnerów. Jak wspomniałem, Instytut Ochrony Zdrowia jest naszym partnerem i również wspomagał nas finansowo. Oprócz tego sponsorzy seminarium to firma AbbVie oraz firma Janssen Pharmaceutical Companies of Johnson & Johnson. Patronem medialnym są portale medyczne. Rzeczywiście seminarium cieszy się bardzo dużym zainteresowaniem mediów. Mamy tutaj przedstawicieli chyba kilkudziesięciu redakcji. Bardzo się z tego cieszymy. Dziękujemy za przybycie. Zapraszamy oczywiście zawsze na nasze seminaria. Dodam może jeszcze, że chciałem również powitać internautów. Całe seminarium jest transmitowane na żywo w internecie. Również poszczególne prezentacje razem z wizerunkiem prelegenta i jego głosem będą dostępne u nas na portalu www.korektorzdrowia.pl w tak zwanym PatTubie, czyli takim miejscu, gdzie informacja dla pacjentów jest dostępna, ale również można sobie wrócić do pewnych wystąpień, pewnych wątków. Tutaj widzicie Państwo, tak wygląda nasza strona internetowa, nasz portal. Jak Państwo widzicie, są tutaj de facto dwa główne, tutaj macie Państwo informacje o konferencjach, ale główne nasze narzędzia to są rankingi problemów pacjentów, czyli rankingi dotyczące ograniczeń dostępu do świadczeń znajdujących się w koszyku świadczeń gwarantowanych, świadczeń spoza koszyka oraz świadczeń częściowo gwarantowanych, do których występuje współpłacenie. Innym bardzo częstym narzędziem, z którego korzystają szczególnie dziennikarze, jest barometr Fundacji Watch Healthcare oraz Onkobarometr. To są narzędzia, które pokazują zmiany średniego czasu dostępu do wszystkich świadczeń w Polsce oraz w poszczególnych dziedzinach medycyny.
To dzięki onkobarometrowi i barometrowi WHC będziemy mogli pokazać, czy spełnią się obietnice pana ministra, jeśli chodzi o 9-tygodniowy czas od postawienia, czy od podejrzenia choroby nowotworowej do czasu wdrożenia leczenia. Z pewnością będziemy to monitorować i już wkrótce Państwu to pokażemy. Ten PatTube tutaj po prawej stronie zobaczycie Państwo, że jest taki jeszcze tutaj niewidoczny czerwony przycisk. Oczywiście ten barometr najbliższy Fundacji Watch Healthcare ostatni prezentuje stan na październik, listopad 2014. Tu jest raport do pobrania pod tym adresem. Zapraszamy do odwiedzenia naszego portalu. Natomiast teraz chciałbym już, ponieważ nie mamy jak zwykle, znaczy może nie powinienem mówić jak zwykle, bo na kilku naszych seminariach byli przedstawiciele Ministerstwa Zdrowia oraz Narodowego Funduszu Zdrowia, ale ostatnimi czasy jakoś nie chcą do nas zawitać. W związku z tym nie przyjęli naszego zaproszenia, ba nawet nie otrzymaliśmy żadnej odpowiedzi na wysłane zaproszenie. Dlatego od razu przechodzimy do programu seminarium. Chciałem zaprosić pana doktora Krzysztofa Tomasiewicza z prelekcją pod tytułem Epidemiologia zakażeń HCV w Polsce. Pan doktor habilitowany nauk medycznych jest kierownikiem Katedry i Kliniki Chorób Zakaźnych Uniwersytetu Medycznego.